Dla większości fanów ryczących silników i płaskiego jak stół asfaltu wyścigowy sezon rozpoczyna się równo ze zgaśnięciem czerwonych świateł na Albert Park w Australii. My nie stanowimy wyjątku od tej reguły i na kilka dni przed rozpoczęciem sezonu chcemy przyjrzeć się nieco bliżej tegorocznemu sezonowi sportów motorowych. Pasy zapięte? Zaczynamy! Rok dwa tysiące piętnasty będzie jubileuszowym sześćdziesiątym piątym sezonem Formuły jeden. W kalendarzu znalazło się dwadzieścia rund. Na uwagę zasługuje Grand Prix Meksyku, które wraca do kalendarza po dwudziestu trzech latach przerwy. Wyścig zostanie rozegrany na zmodernizowanym Autodromo Hermano Rodriguez, który gościł już Formułę jeden w ubiegłym stuleciu. Niestety, mimo wcześniejszych zapowiedzi, zespoły nie odwiedzą Indii oraz Korei. Już tradycyjnie sezon rozpocznie się w Melbourne piętnastego marca. Kierowcy w pierwszej połowie sezonu nie będą mieli ani chwili wytchnienia. Ciężko będzie nawet znaleźć czas na wykonanie selfie, gdyż harmonogram Grand Prix jest strasznie napięty. W ciągu sześciu tygodni zostaną rozegrane aż cztery rundy Grand Prix. Nieco uszczupliła nam się stawka zespołów, która w nadchodzącym sezonie będzie liczyła dziesięć stajni. Dziewięć z nich ma już za sobą przedsezonowe testy, podczas których doszło do kilku niespodzianek. Gdybyśmy mieli utworzyć ranking, uśredniając pozycję zespołów w czasie testów, to wyglądałby on dość zaskakująco. Na pierwszym miejscu znalazłoby się Ferrari, którego średnie miejsce jest dosyć wysokie. Na drugim miejscu znalazłby się Mercedes, na trzecim, i tu niespodzianka, Sauber. Dalej odpowiednio Williams, Lotus, Toro Rosso, Red Bull, Force India i no właśnie, McLaren napędzany silnikami Hondy. Na ostatnim miejscu Manor Marussia, który nie przejechał ani jednego kilometra testów. Zmiany, zmiany, zmiany. Gdy gruchnęła wiadomość o przejściu Vettela do Ferrari, a Alonso do McLarena, zapewne większość kibiców złapało się za głowę, bowiem hiszpański konduktor reprezentował już barwy stajni z Woking w dwa tysiące siódmym roku. Współpraca ta, no właśnie. To, że nie układała się dobrze, to jakby nie powiedzieć nic. Hiszpan oskarżał swój team o faworyzowanie Lewisa i rzekomo był skłonny zerwać kontrakt w trakcie sezonu. A Vettel, no cóż, któż by się spodziewał, że kierowca objęty juniorskim programem Red Bulla przejdzie do Ferrari. Jednak bolidy stajni z Maranello cały czas działają jak magnes na kaski kierowców.
Zmianom uległy również przepisy. Trzeba przyznać, że F I A dba o dramaturgię tego sportu. Oto najważniejsze z nich. Kierowca w trakcie trwania sezonu będzie mógł skorzystać z czterech jednostek napędowych. Przypomnijmy, że w ubiegłym roku każdy zawodnik miał do dyspozycji pięć agregatów. Kierowca, który nie zmieści się w limicie silników, nie będzie już startował z pitlane, a z końca stawki. Zabronione zostało stosowanie wąskich nosów oraz tych niesymetrycznych, znanych głównie z samochodów Lotusa. Zgodnie z nowymi przepisami, początek końcówki nosa powinien zaczynać się w połowie przedniego spoilera. Wszyscy kierowcy będą mogli korzystać tylko z jednego malowania kasku w trakcie trwania całego sezonu. Całkowicie zabronione zostanie informowanie kierowcy poprzez Team Radio o danych technicznych. Wprowadzony zostanie wirtualny samochód bezpieczeństwa, który będzie korzystał z wyświetlacza umieszczonego na kierownicy bolidu. Będzie on uruchamiany w momencie pojawienia się zagrożenia, które nie jest na tyle poważne, aby na pętli pojawił się Bert Maylander w Mercedesie S L S A M G. Nie będą również stosowane podwójne punkty przyznawane kierowcom podczas ostatniej rundy Grand Prix. Precedens ten miał miejsce podczas Grand Prix Abu Dhabi i trzeba przyznać, że dodawał on nieco dramaturgii, ale niech wygra lepszy.